Obejrzyjmy sobie kopareczkę. Kopareczka Roboda. Taki nawet ciekawy daszek. Joysticki mamy. Zajrzyjmy do silnika. Powiem wam, że tak elegancko, elegancko. No tu mamy jeszcze akcesoria jakieś. Wiertnica, skarpówka, jakaś łyżka sześćdziesiątka, łyżka dwudziestka, kciuk, taki chwyt do drewna. I tam widzę jeszcze grabie. Ale powiem wam, że tutaj fajnie to wygląda. Joysticki są przy, przy fotelu. Ładowarka nawet jest. Tu mamy hebel, ssanie i obroty. Tu jest jeszcze jakaś regulacja fotela. A, tu mamy pewnie lemierz, opuszczanie lemiesza. Tutaj mamy trzecią sekcję. Z tego co patrzę, trzecia, na, w trzeciej sekcji jest zawór i jest szybko złącze. Więc na plus. Siłowniki też są od górnej części. Tutaj też jest od strony operatora siłownik. Tu mamy dwa sworznie. Jeden na górze, drugi na dole. Ten siłownik też w miarę przymocowany przyzwoicie.